Cześć! Dziś temat dość nietypowy, bo będzie dotyczył maszyn do produkcji drewna kominkowego. Na naszej facebookowej grupie Okiem ZULa po godzinach i zresztą nie tylko tam, ale też na innych grupach branżowych często pojawiał się temat piłołuparek, dlatego postanowiłem przygotować ten film. Wielu z nas, czyli osób pracujących w lesie, również dotyka temat łupania drewna, więc myślę, że obejrzycie ten materiał z przyjemnością, a i przy okazji otrzymacie garść przydatnych informacji. Film realizowany był na targach leśnych Forest Show, gdzie miałem okazję nie tylko przyglądać się pracy maszyn marki Japa, ale również mogłem samemu sprawdzić, jak wygląda obsługa tych urządzeń. Bardzo pomógł mi pan Darek, który poświęcił bardzo dużo czasu, aby wszystko pokazać i omówić, za co serdecznie dziękuję. Historia firmy rozpoczęła się w 1977 roku w Finlandii za sprawą dwóch braci, Jari i Jarmo Paavola. Podstawową ideą firmy była produkcja sprzętu ułatwiającego prace rolnicze i leśne. Dzisiaj przedsiębiorstwo należy do grupy Terra Patris, a cała produkcja odbywa się na obszarze Laitila w Finlandii. Japa 75% swoich produktów przeznacza na eksport, między innymi do Polski. Do dyspozycji mieliśmy dwa modele, Japa 365 Basic oraz Japa 315. Chcę Wam pokazać, jak wygląda praca tymi maszynami i przy okazji opowiem o parametrach technicznych. Pierwszy model, Japa 365 Basic, to tegoroczna nowość na rynku piłołuparek. Mamy trzy opcje napędu pompy hydraulicznej zasilającej maszynę. Opcja pierwsza to napęd z silnika elektrycznego o mocy 7,5 kW. Drugą opcją jest napęd z womu ciągnika i tu musimy dysponować traktorem o mocy przynajmniej 25 koni mechanicznych. Trzecia opcja to połączenie dwóch poprzednich, czyli mamy do dyspozycji oba układy hydrauliczne. Maksymalna średnica cięcia kłody to 36 cm. Układ tnący to nic innego jak silnik hydrauliczny z prowadnicą i łańcuchem. Prowadnica 15-calowa i łańcuch z podziałką 0,325.
Smarowanie łańcucha podawane jest z 3-litrowej bańki znajdującej się tuż obok. Długość ciętego drewna jest regulowana poprzez ustawienie ogranicznika długości, jednak nie może być dłuższa niż 60 cm, bo właśnie tyle wynosi maksymalny wymiar łupanego drewna. Klocek po przecięciu spada wprost do komory, w którym posuwa się siłownik rozłupujący. Nacisk tłoka wynosi 7 ton i to, na co warto zwrócić uwagę, to szybkość, z jaką się on porusza. Według danych, które znalazłem na stronie producenta, wydajność maszyny wynosi od 3 do nawet 8 metrów sześciennych na godzinę. I ta wydajność jest oczywiście zależna od wielu czynników. Do wyboru są trzy rodzaje noży rozłupujących na 4, 6 i 8 części. Noże są ze stali Hardox, a ich grubość to 12 mm. W kolejnym etapie pracy rozłupane drewno ląduje na pasie zdawczym, którego zadaniem jest przetransportowanie go np. na ciężarówkę, na specjalną paletę czy zwyczajnie na ziemię. Długość takiego pasa to 3,8 metra. W razie konieczności przetransportowania maszyny pas zdawczy należy złożyć i robi się to w bardzo prosty sposób. Podajnik opuszczamy do samego dołu, wcześniej rozkładamy zabezpieczenie, które zapobiega załamywaniu się pasa, odbezpieczamy i składamy wszystko na pół. Potem, używając kołowrotka, wykonujemy ostatni etap, podnosząc wszystko do pionu i gotowe. Jeżeli została poruszona kwestia transportu, to należy wspomnieć o różnych opcjach. Jedną z możliwości jest podczepienie urządzenia do zawieszenia trzypunktowego w ciągniku. Druga opcja to przeniesienie maszyny przy pomocy wózka widłowego. Opcja trzecia to wyposażenie w zawieszenie do użytku na drogach publicznych, spełniające wymagania przepisów dotyczących ruchu drogowego. Także jeżeli ktoś chce działać usługowo, nie ma z tym najmniejszego problemu. Waga maszyny jest zależna od jej wyposażenia i może oscylować w granicach nawet 1 tony. Przejdźmy teraz do sterowania i obsługi. Pierwsza dźwignia z prawej strony służy do sterowania stołem podawczym. Japa 365 posiada dodatkowe wyjścia hydrauliczne przeznaczone do sterowania zaawansowanymi stołami podawczymi, które również są w ofercie producenta. A teraz kilka zdań od specjalisty, czyli pana Darka.
Tutaj mamy wajchę, która nam zatrzymuje i startuje tłok.
Tak.
Na przykład gdy drewno nam się obróci, w ostatni klocek spadnie nam pionowo, możemy zatrzymać tłok, podnieść, położyć go odpowiednio i uruchomić tłok.
Wajcha sterująca. Ruch do tyłu uruchamia taśmę podającą. W momencie, gdy kłoda dojdzie do ogranicznika, wykonujemy ruch wajchą do siebie, wtedy uruchamiana jest piła. Gdy dźwignia dojdzie do samego dołu, uruchamiany jest tłok rozłupujący. Proste? To teraz zobaczcie, jak mi to szło.
Realnie wyobraź sobie, Popracować sobie godzinę w lesie. Jutro ojejce koło pracy i porękę. W tym roku nawet nowy model harwestera Gremo nazywa się 298. To jest maszyna konstruowana z kolei pod kątem.
Teraz kilka słów o drugim modelu, czyli Japa 315. Jest to mniejsza maszyna i najczęściej jest wybierana do współużytkowania lub dorywczej pracy usługowej. Zasada działania jest podobna do modelu omawianego wcześniej, dlatego nie będę jej tak szczegółowo prezentował. Powiem tylko o głównych parametrach technicznych. Japa 315 napędzana jest silnikiem spalinowym Honda GX390 o mocy 13 koni mechanicznych. Opcjonalnie jest też napęd elektryczny. Maksymalna średnica cięcia to 31 cm. Nacisk tłoka 5,6 tony. Maksymalna długość łupanej kłody to 50 cm. Można zastosować noże rozłupujące na 2, 4 oraz 6 części. Wydajność według informacji producenta waha się w przedziale od 2 do 6 m3 na godzinę. Długość podajnika zdawczego 2,3 m, opcjonalnie dłuższy. Waga maksymalna maszyny to 730 kg. Japa 315 wyposażony jest w hydrauliczny podajnik do kłód, co znacznie ułatwia pracę. Dużo lepiej sprawdza się on przy dłuższych kłodach, ale do dyspozycji mieliśmy tylko wałki o długości 1,20 m. Ceny kombajnów Japa zaczynają się od 17 400 zł netto. Konkretów podać nie mogę, bo to wszystko zależy od wybranego modelu i wyposażenia. Firma Serafin posiada duży magazyn koło Krakowa, dzięki czemu nie tylko maszyny, ale i części zamienne dostępne są od ręki. Dla klientów dostępny jest również serwis mobilny. Po szczegóły odsyłam Was na stronę jedynego dystrybutora marki Japa, czyli firmy Serafin. Link do strony znajdziecie w opisie tego filmu. Jestem ciekaw Waszych doświadczeń z piłołuparkami. Mieliście z nimi do czynienia? Czekam na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jest to moja pierwsza tego typu produkcja i bardzo mi zależy, abyście dali znać w komentarzach, co sądzicie o takich filmach. Być może będę mógł przygotować materiały na temat innych maszyn i urządzeń stosowanych w leśnictwie, jeżeli oczywiście znajdę firmy chętne do współpracy. Dziękuję za obejrzenie i do usłyszenia za jakiś czas. Film powstał przy współpracy z firmą Serafin.